Instalacja systemu stałego zasilania atramentem w Epsonie Photo 1400. Odklejamy taśmę ochronną, która chroni części drukarki od mechanicznych uszkodzeń przy transportowaniu. Podłączamy drukarkę do gniazda sieciowego. Włączamy drukarkę. Przy pomocy śrubokręta zdejmujemy pokrywę, która zamyka kartridże na głowicy drukującej. Przesuwamy karetkę w skrajne lewe położenie. Przenosimy blok kartridży pod przegrodą drukarki. Zwracamy karetkę w pozycję początkową. Instalujemy kartridże na karetce drukarki. Dobrze dociskamy kartridże, aż do zatrzaskania wszystkich klips. Przesuwamy karetkę w skrajne prawe położenie. Z zestawu do instalowania wyciągamy uchwyt, odklejamy naklejkę ochronną. Mocujemy uchwyt blisko strzałki na korpusie drukarki. Fiksujemy prowadnicę. Przenosimy blok z atramentem. Mocujemy drugi klips. Przesuwamy karetkę w skrajne lewe położenie, żeby sprawdzić napięcie prowadnicy. Przesuwamy karetkę w skrajne prawe położenie, żeby sprawdzić napięcie prowadnicy. Naciskamy na przycisk z czerwoną kroplą. Drukarka zaczyna rozpoznawać kartridże z atramentem. Wyciągamy małe zatyczki z pojemników systemu stałego zasilania atramentem. Na ich miejsce wkładamy filtry powietrza. Nie wpychamy, nie wkręcamy, a po prostu wkładamy w otwory. Wyłączamy drukarkę. Sprawdzamy fiksację prowadnicy. Testujemy dysze drukujące. Dlatego naciskamy górny przycisk i włączamy drukarkę.
Na każdym systemie jest naklejka, która krótko opisuje warunki eksploatacji systemu stałego zasilania atramentem. Zaleca się zachowanie poziomu atramentu w pojemnikach CISS powyżej czerwonej linii. System stałego zasilania atramentem powinien się znajdować na tym samym poziomie, co i drukarka.